Szereg geometryczny. Sprawdź, czy szereg jest zbieżny. Jeżeli tak, to oblicz sumę. Jeżeli nie jest zbieżny, to oczywiście sumy nie możemy wyliczyć. Podpunkt A. Nie muszę sprawdzać, czy jest to szereg geometryczny, czyli sprawdzać, czy iloraz jest stały, czyli jeżeli podzielę następny wyraz przez poprzedni, to otrzymam stałą wartość, bo już mam w treści zadania podane, że jest geometryczny. Pytanie tylko, czy jest zbieżny. No to wyznaczam Q i zbieżny, czyli bezwzględna wartość z Q musi być mniejsza od 1. Jeżeli jest, no to wtedy przejdę do liczenia sumy. Jeżeli nie jest, no to odpowiadam, że nie jest zbieżny i to będzie wtedy koniec zadania. Q równa się i tutaj podzielę dowolny wyraz przez bezpośrednio wyraz, który jest bezpośrednio przed nim. Najłatwiej drugi przez pierwszy. 9 dziesiątych bezwzględnej wartości na pewno jest mniejsze od 1. W takim razie mogę policzyć sumę. Suma szeregu to jest wyraz pierwszy przez 1 odjąć iloraz, czyli 10 przez 1 odjąć 9 dziesiątych, czyli 10 przez 1 dziesiąta. Podzielić przez 1 dziesiątą, to znaczy pomnożyć przez odwrotność, czyli 10 razy 10, 100. Podpunkt B. Q równa się drugi wyraz, czyli minus 25 przez pierwszy wyraz, czyli minus 125. <clears throat> Minusy mogę skrócić, 25 i 125 też mogę skrócić przez 25 i to jest 1 piąta. Bezwzględna wartość z 1 piątej jest mniejsza od 1, czyli jest zbieżny, zatem suma, wyraz pierwszy, czyli minus 125 przez 1 odjąć iloraz, czyli 1 piąta, to jest minus 125 przez 4 piąte, czyli minus 125 razy 5 czwartych. No to po mnożeniu będzie minus 625 czwartych. No i tak zostawiam. Nie będę tutaj pisał tego w postaci ułamka mieszanego, czyli nie będę wyłączał całości. Podpunkt C. Q równa się wyraz drugi, czyli minus 4 przez wyraz pierwszy, czyli 2. Minus 2. No i tutaj bezwzględna wartość z minus 2 na pewno nie jest mniejsza od 1, czyli mogę napisać, że nie jest zbieżny, albo po prostu napisać, że jest rozbieżny i w tym momencie oczywiście sumy nie liczę. Podpunkt D.
No i tutaj teraz by się trzeba zastanowić, co tutaj jest ilorazem. Czy dzielę na przykład dwa wyrazy przez dwa wyrazy, czy wyraz przez wyraz. Jeżeli podzielę drugi wyraz przez pierwszy, no trzeci przez drugi też mi wyjdzie 1 przez pierwiastek z 3, czyli pasuje. No i bezwzględna wartość, licznik jest mniejszy od mianownika, czyli na pewno ułamek jest mniejszy niż 1, czyli bezwzględna wartość z niego też jest mniejsza niż 1. Uwalniając od niewymierności mam pierwiastek z 3 przez 3. W takim razie liczę sumę. Wyraz pierwszy, czyli pierwiastek z 3 przez 1 odjąć iloraz, czyli pierwiastek z 3 przez 3, czyli pierwiastek z 3 przez 3 odjąć pierwiastek z 3 przez 3 i przez odwrotność, czyli mam 3 pierwiastki z 3 przez 3 minus pierwiastek z 3. Uwalniam to od niewymierności, czyli w liczniku mam 9 pierwiastków z 3, dodać 9 przez 9 odjąć 3, czyli 9 pierwiastków z 3 plus 9 przez 6, to mogę skrócić przez 3, czyli mam 3 pierwiastki z 3 plus 3 przez 2. Podpunkt E. Q jest równe pi kwadrat przez 4, to jest wyraz drugi, podzielone przez pierwszy, czyli już od razu pomnożę przez odwrotność, czyli 2 przez pi. Jedno pi się skraca i tutaj mogę też skrócić, czyli zostało pi przez 2. No, pi przez 2, czyli w liczniku mam więcej niż w mianowniku, czyli ten ułamek jest większy od 1, czyli niestety, ale ten ciąg jest rozbieżny, czyli nie mogę wyznaczyć sumy. I podpunkt F, 4 piąte podzielone przez minus 2, czyli 4 piąte razy minus 1 druga, 4 i 2 mogę skrócić, czyli minus 2 piąte. I warunek minus 2 piąte oczywiście jest mniejszy od 1 bezwzględnie, czyli suma to jest wyraz pierwszy, czyli minus 2 przez 1 odjąć, ale odejmuję minus 2 piąte, czyli dodać 2 piąte, czyli minus 2 przez 7 piątych, czyli minus 2 razy 5 siódmych, czyli minus 10 siódmych. I to jest suma tego szeregu w podpunkcie F.